Informacja o bieżącej pracy pana wójta gminy, a później moja. Także proszę uprzejmie, panie wójcie.
No też w miarę syntetycznie, drodzy Państwo, chciałem <clears throat> podzielić się z kilkoma zagadnieniami, jakie w tym miesiącu nie schodziły mi tutaj z, z, z głowy. Pierwszym to jest to, że cały czas chcę dopracować się dobrego, dobrej ceny na dwóch ważnych zadaniach inwestycyjnych, które chcę rozpocząć, a więc mianowicie jest to Rekowo, które chcielibyśmy już zobaczyć w jakiejś koncepcji zagospodarowania, oraz terenu wokół kościoła w Kobylance. Było spotkanie z, z, zorganizowane z projektantami. W tej chwili walczymy o cenę i przystępujemy do, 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 do projektowania tych dwóch większych zagadnień. <clears throat> Też w kontekście spotkania z mojej relacji z miesiąca wcześniejszego o drogach już odbyło się spotkanie z firmą, właśnie z dwoma, które mają w zasobach swoich frezy i żebyśmy mogli przystąpić do odtwarzania czy modernizowania dróg w naszej gminie Kobylanka. Wykaz załączyłem Państwu w tamtym miesiącu, u Pana Przewodniczącego jest, a więc to spotkanie potwierdziło, że szykujemy się do tego. W tej chwili trwają objazdy na tych drogach i mam nadzieję, że ruszymy za miesiąc z tymi, z tymi modernizacjami tych dróg. Miałem spotkanie bardzo ważne i z takim trochę wątkiem negatywnym z lasami państwowymi, które, jak wiecie Państwo, zamieniają się, co chodzi, co chodzi o grunty z gminą Kobylanka. Tam jest kilka dróg, które chcemy im od nich wziąć, cmentarz chcemy od nich wziąć, sakralne miejsce dla niedźwiedzia chcemy od nich wziąć, dając im za to pewne obszary ze swojej strony. Mamy to wszystko już wycenione i skompensowane. Będziemy musieli dopłacić tam około sześciu tysięcy złotych na te wszystkie zamiany. Natomiast nastąpił pewien problem, który zwiąże się z przekazaniem gruntu pod kościół w, w Niedźwiedziu i jest on omówiony na spotkaniu z panem dyrektorem Lasów Państwowych w Szczecinie, Okręgu Szczecińskiego, gdyż interpretacja prawna leśników jest taka, że gmina nie może przejąć tego gruntu i będzie o niego musiał wystąpić Kościół. Ja mam na to rozwiązanie, które pozwoliłoby jednak nam to przejąć. Mianowicie jest to ustawa o lasach, która mówi, że lasy same mogą wystąpić z wnioskiem o przekazanie gruntu, jeżeli one są im zbędne. A jak Państwo wiecie, grunt tamten jest już w planie przestrzennym pod, na teren sakralny, a więc nie, pod, nie na tereny leśne. Tam gospodarka leśna właściwie już się nie może odbywać zgodnie z planem przestrzennym.
Nie ma produkcji.
Nie ma produkcji. Mam nadzieję, że pan dyrektor Lasów Państwowych w jakiś sposób będzie chciał mi ym, przyjąć moją argumentację Co do tej istotnej sprawy, bo chcemy iść jakby wa-bank jednym wielkim dokumentem zamiennym, nie rozczłonkowywać tego na wiele poddokumentów i wiele aktów notarialnych. Dlatego ta kwestia jest tak dosyć istotna i ważna dla nas tutaj, żeby te, żeby te rzeczy jak cmentarz, który już właściwie chcę robić i jak oddanie terenu pod kościół w, w mieście w Niedźwiedziu, żeby to się jakoś sfinalizowało. Drodzy Państwo, <clears throat> tutaj pani zastępca zajawiła, zamarkowała temat, który w takiej wersji roboczej trwa w ciągu tego miesiąca, a więc mianowicie inwestycje, które chcemy przeprowadzać w kontekście programów miękkich edukacyjnych, kształcenia ogólnego. To jest program osiem dwa osiem trzy R P O i tam jesteśmy już po rozmowach z dwoma firmami, które by nam napisały ten wniosek i które by spowodowały, że pójdą środki finansowe dla szkół na kształcenie ogólne, kształcenie ogólne pedagogów, dzieci w zakresie informatyki, no takie coś a la program liczę, tam działam i tak dalej. Czekamy w tej chwili na spisanie wniosku. Mają to się rozpocząć od końca czerwca. Mamy nadzieję, że załapiemy się na ten, na tą dziedzinę dofinansowania. No i pracujemy nad dwoma ważnymi wnioskami z programu R P O dwa, dwa, dwa pięć i dwa sześć. To są kwoty takie, no nieco takie duże, ale są na tą modernizację, remonty, termomodernizację bardziej. W programie dwa pięć to jest właściwie pro-, program na całe województwo zachodniopomorskie, tam jest dwadzieścia cztery miliony złotych i myślę, że mm, y, jesteśmy w stanie to osiągnąć tylko z jednego powodu, mianowicie, że udało nam się, y, jak Państwo wiecie, rzutem na pewną taśmę uratować jeden z, z projektów budowlanych, jakim jest projekt budowlany na szkołę w Kunowie. Mamy go, mamy pozwolenie z grudnia tamtego roku i chcę ten, tą szkołę poddać wnioskowaniu do programu dwa pięć, przebudowywując ją całkowicie i remontując ten obiekt i oddając go do użytkowania, bo muszę sobie zakładać taką pewną przyszłość tych kilku lat, że tych dzieciaków u nas będzie przebywało, a ja już nie mam miejsca dla, dla dzieci. I rozpoczynamy od Kunowa, dlatego że mamy ten projekt budowlany, który był zrobiony wcześniej, ale on upadł, ja uratowałem jakoś tak przez przypadek całkowicie, bo, bo też pozwolenie na budowę wygasło, jak Państwo wiecie, ale no udało się. No i drugi projekt dwa sześć, to jest, tam jest osiemnaście milionów złotych. Chcemy skupić się tutaj w tym projekcie na, na szkole w Reptowie. Ja powiem Państwu, sam się przeraziłem faktem, że ocieplenie czy koszty ogrzewania dla Reptowa wynoszą ponad sto tysięcy złotych, przy, przy jedenastu tysiącach prawdopodobnie w Kunowie, tak mi się wydaje, jeżeli dobrze pamiętam. My musimy coś z tym zrobić. Powietrze do, do kotłów gazowych idzie pół samochodu, pół autobusu rocznie. To jest niemożliwe. To są jakieś rzeczy, które musimy skorygować bardzo szybko. Mam nadzieję, że w tym programie zintegrowanym który jest przeznaczony dla terenów Szczecińskiego Obszaru Metropolitalnego. Uda nam się tą szkołę w Reptowie włączyć. Jesteśmy w tej chwili już po zakończonych, albo już jest koniec audytu energetycznego, który jest niezbędny do tego, żeby wykazać, że szkoła w Reptowie jest w totalnej rozsypce termo, termo chłonnej, że tak powiem, energochłonnej i musimy to w jakiś sposób mieć, zdobyć argumenty na to, żeby, to, żeby tą sytuację podratować. Tyle w kontekście naszych projektów do środki Unii Europejskiej. Tam Państwo styka, stykacie się, że nie, że nie, nie wnioskujemy o inne pakiety pro-, projektowe, no ale jak wiecie Państwo, że nie możemy w tej chwili, bo wniosek, który był dla nas osiągalny, jest, został odrzucony z racji na to niedopełnienie w kontekście decyzji operatu wodnoprawnego. Natomiast w tej chwili będą szły chyba na jesieni następne projekty z Zachodniopomorskiego R P O i tam już wejdziemy w tą drogą, z drogą jen, jen, jeziorny, Jeziorna Jęczydół.
Jeziorna Jęczydów.
Mam nadzieję, że to już w tej chwili nie stoi nic na przeszkodzie, gdyż ona już jest, że projekt już jest właściwie cały rozstrzygnięty, jest dobry. Chcę Państwu powiedzieć tak, że w tym momencie tak odniosę się tylko do tego, pan przewodniczący tam myślę, że też o tym powie. I na mój wniosek odwoływałem się do Kolegium Odwoławczego Regionalnej Izby Obrachunkowej w kontekście uchwały, jaką Państwo podjęliście. Uznaję ją cały czas za szkodliwą, ale Regionalna Izba Rachunkowa oceniła, że mimo naruszeń prawa przy podejmowaniu tej uchwały, te naruszenia prawa nie mają istotnego znaczenia dla treści uchwały. I nie będę tutaj w tym miejscu już jakby odnosił się do sądu administracyjnego, nie ma sensu. Mam na to inną alternatywę, o której myślę, że też dzisiaj albo za chwilę powiem. Czyli to jest w kontekście tego mojego wniosku. Druga sprawa to jest taka, że rozstrzyg-, dlaczego mówię, że ona jest szkodliwa? Ja mówię, że ona jest szkodliwa dlatego, że jesteśmy po rozstrzygnięciu przetargu. Ten przetarg był rozstrzygnięty już przed podjęciem przez Państwa uchwały. Mamy te kwoty już wyliczone. Tak dla, nie wiem, czy Państwo badaliście, czy nie badaliście, powiem Państwu w kontekście tak, żeby mieć tą wiedzę. Koszty, które osiągnęliśmy, są o trzydzieści dwa procent niższe niż koszty do tej pory przez nas ponoszone, a więc z blisko sześćset pięćdziesiąt złotych za tonę zeszliśmy do czterystu czterdziestu złotych za tonę za cenę, cenę odpadów. I dlatego właśnie, że ta, ten przetarg szedł i takie otrzymaliśmy przed podjęciem tej uchwały, takie otrzymaliśmy ceny, dlatego uważam ją za szkodliwą, nie, dla, nie za szkodliwą dla budżetu, a za szkodliwą dla ludzi, bo kwestia jest tego typu, że myśmy się nosili z zamiarem zweryfikowania tego do cen przetargowych i ta cena powinna w tej chwili wynosić, jeżeli by to się utrzymało, z racji, że powiem o pewnym niebezpieczeństwie, Na poziomie jedenastu złotych, co, co mam wniosek tutaj kilku radnych, co to postulują i jakby monitorują i mnie napędzają w tym kontekście. A więc dlatego tylko mówię i będę jakby się odnosił do, do pewnej szkodliwości tamtej uchwały, ale nie będę się odnosił do, wojewo-, do sądu administracyjnego, zostawiam to jakby, jakby czasowi na razie. To tyle w kontekście odpadów. Są jeszcze prowadzone cały czas przeze mnie te rozmowy, czy kontynuuję, kontynuuję pisma związane z oszczędnością na odpadach płynnych. Jak Państwo wiecie, oświadczeniem prasowym, które żeśmy odczytali z M P G K, audyt przeprowadzony w tej spółce przez biegłych rewidentów wskazuje ewidentnie, że w tamtym roku było to osiemdziesiąt groszy netto zabierane przez nas więcej, czyli na, na niekorzyść naszych mieszkańców. Ja wystąpiłem z takim pismem, żeby te osiemdziesiąt groszy netto nam oddano, a więc czekamy na to rozstrzygnięcie jeszcze. Jeżeli nie będzie odpowiedzi, ja myślę, że nie będę miał innego wyjścia, jak skierować swój wniosek do Urzędu Ochrony Konsumentów i Kontroli Ochrony Konsumentów, żeby tą sprawę mi pozwoliła i Państwu w jakiś sposób zakończyć definitywnie. Wczoraj odbyła się też, w związku z tymi odpadami, wczoraj się odbyła w Warszawie wokanda w, u prezesa zamówień publicznych w kontekście odwołania, jakie złożył Remondis do tego przetargu. Odwołanie to jest skuteczne dla Remondisa i musimy na nowo zweryfikować bardzo dobry przetarg, bardzo dobrą cenę. Musimy na nowo, na nowo zanalizować jej zasadność. Problem, nie będę panu, Państwu mówił, o, na czym polega problem, bo jest tak, bo jest tak zawiły, a jednocześnie tak prosty, że, że się pogubimy w tym wszystkim. Kwestia dotyczy polisy ubezpieczeniowej i gry słów. Czy polisa ubezpieczeniowa może być za, zastąpiona innym dokumentem mówiącym o ubezpieczeniu. Rozporządzenie mówi, że, że tak, ale Krajowa Izba Odwoławcza stoi na stanowisku, że jeżeli się mówi na, na początku o polisie, a później na, o innym dokumencie, to powinna być załączona jednak polisa. No, kwestia sporna, wielce, zobaczymy jak to będzie w, w, w kontekście tego odwołania i ponownej weryfikacji tego, tego, tego przetargu, który, jak przypomnę Państwu, dał nam cudowną cenę. Nawet jakby nie patrzał, to Remondis też dał cenę bardzo dobrą. Natomiast jako składowa przegrał tam kilkoma punktami, ale jeżeli nawet zdarzyłoby się, że Remondis wejdzie ponownie do nas, to ta cena też nie będzie odbiegała od jedenastu i z groszem złotego. Dlatego to jest takie dosyć duże osiągnięcie, ale zobaczymy w poniedziałek, co będziemy robili, czy uchylali przetargi, czy będziemy wybierali jeszcze raz na bazie tych dokumentów, które posiadamy. I drodzy Państwo, jeszcze sprawa pewnej zaszłości, która też i w tym miesiącu nie będzie Sfinalizowana przeze mnie, dlatego że to dzisiaj dopiero dostałem ten cały pakiet dokumentów i okazuje się, że jeszcze nie do końca. Dostałem cały układ inwestycyjny na wodociągi i część na kanalizację sanitarną. Jest to pakiet bardzo duży i tak istotny, bo obejmujący przestrzenie planu przestrzennego, które Państwo żeście pozatwierdzali. I myślę, że mogę teraz już powiedzieć, kiedy mam to, że w, w kontekście dopiero tygodnia albo dwóch przedłożę Komisji do Spraw Gospodarczych pakiet inwestycyjny, który właściwie cały czas jest zbudowany, jest, mamy go wycenionego, no ale jeżeli nie mam tego istotnego warunku, istotnych zakresów, to nie mogę z Państwem, nie mogę Państwa tutaj narażać na pewne korekty później. Wolę, żebyście Państwo jednak po, pozwolili sobie poczekać, mi, wyda-, mi przebaczyć, a, a mieć już materiał pełen. Tyle ja właściwie w tych, z tych takich ważnych tematów, które są najważniejszych, które oddziałują na przestrzeń publiczną. I proszę pana Daniela, żeby jeszcze spróbował pokazać nam, jak to wygląda w kontekście pieniądza, co się dzieje i czy możemy liczyć na to, że te zamierzenia inwestycyjne nasze będą mogły i mieć nadzieję być zrealizowane. Panie <clears throat> skarbniku Danielu, proszę cię bardzo.
W sytuacji bieżącej to stan środków na rachunku bieżącym wynosi dwa miliony czterysta pięćdziesiąt tysięcy. E, Zobowiązania uregulowane były i są na bieżąco. E, Od czasu ostatniej sesji wójt dokonał zwiększeń budżetu. E, W zarządzaniu trzydzieści sześć z dwudziestego ósmego kwietnia zwiększył budżet o siedemdziesiąt cztery tysiące dwieście osiem złotych z tytułu dotacji na wypłatę akcyzy dla producentów rolnych. E, dwa tysiące osiemset pięćdziesiąt sześć złotych z tytułu dotacji celowej na zakup urn wyborczych i sto pięćdziesiąt cztery złote na obsługę karty dużej rodziny. I w zarządzeniu czterdzieści osiem z trzynastego maja zwiększył budżet o sto pięćdziesiąt dwa tysiące siedemdziesiąt złotych z tytułu dotacji celowej na oddziały przedszkolne w szkołach podstawowych. dwudziestego trzeciego maja zakończyła się kom-, kontrola kompleksowa prowadzona przez R I O dotycząca gospodarki finansowej za rok dwa tysiące piętnasty. Protokół jest do wglądu w urzędzie. Wszczęto, była już o tym mowa wcześniej, wszczęto kontrolę wykorzystania środków finansowych w O S P. E, W O S P Niedźwiedź i w O S P Bielkowo. Mm, Podstawą nie jest kontrola zarządcza, natomiast podstawą tych kontroli jest umo-, jest umowa dotacji podpisana przez konkretną O S P i jest obowiązek przedłożenia, pomimo wcześniejszego rozliczenia, wójt ma prawo, ma prawo kontrolowania i rozliczeń, i ponownie środków finansowych i dowodów księgowych. Dziękuję.
I dodatkowo jeszcze przedkładam informację z wykonania uchwał Rady Gminy.
Dziękujemy bardzo. To wszystko, tak? Dziękuję.